Z pamiętnika oraklowego D B owca. Dzisiaj instalowałem Oracle Restart na nowej maszynie. Okazało się, że nie jest taka do końca nowa, bo to była kopia już istniejącej maszyny, w związku z tym pliki konfiguracyjne Oracle'a już gdzieś tam istniały. Oto potknął się Grid Setup. Znalazłem rozwiązanie w internecie, zaimplementowałem, pliki zostały przeniesione, kontynuowałem, ale okazało się, że Grid Setup nie może znaleźć dysków. Dlaczego? Znalazłem rozwiązanie. Okazało się, że w A I X-ie trzeba przestawić jakąś zmienną. Grid Setup ruszył, ale potknął się o instalację drivera A C F S. Na co komu A C F S? Zignorowałem, poleciałem dalej z patchowaniem. Patchowanie się wywaliło, bo nie mogło podwa-, podmienić drivera A C F S, bo on nie istniał. Znalazłem rozwiązanie, zaimplementowałem, poszło dalej, ale się wywaliło, bo okazało się, że poprzednie patchowanie, które się nie skończyło, było jednak potrzebne. Znalazłem rozwiązanie, zaimplementowałem, zapaczowałem. Uff, Oracle Restart działa. Dobry dzień.